Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na lipiec dla wszystkich osób spod znaku bliźniąt. Zobaczmy, jakie energie do Was nadchodzą. Energia główna. Karta gwiazdy. Co odchodzi do przeszłości? Karta siły. Co nowego w lipcu u Was? Osiem buław. Jaka jest dla Was rada? Osiem mieczy. I z jaką energią kończycie czas lipca? Dziewięć mieczy. W tle czytania mamy czwórkę mieczy. To może być czas, w którym będziecie mieli ochotę na to, żeby nareszcie odpocząć. To może być okres planowania waszego urlopu. To może być okres, w którym będziecie mieli krótkie um, okresy wypoczynku. Będziecie mieli wrażenie, że naprawdę Wam zależy, żeby się zrelaksować, żeby odpocząć, szczególnie intelektualnie. Będziecie mieli potrzebę odpuszczenia. Wszystkie sprawy związane z Waszą pracą, wszystkie sprawy związane ze wszelkimi projektami właśnie edukacyjnymi, intelektualnymi. Wszystko, co jest dla Was wymagające umysłowo, będzie, będzie Was prowadzało do tej myśli, że potrzebujecie odpoczynku, potrzebujecie odpuścić i skoncentrować się na trochę innych e, sprawach. Przede wszystkim skoncentrować się na sobie i swoich potrzebach. To będzie do Was wracać, to będzie się przewijać. Natomiast z energią główną jest bardzo piękna energia, energia gwiazdy, która mówi o tym, że nie jesteście sami, o tym, że podążacie właściwą ścieżką, że pomimo wszelkich trudności, które pojawiały się do tej pory na waszej drodze, tak naprawdę idziecie we właściwą stronę. Czasami nawet jeżeli tego nie widzicie, jeżeli nie potraficie tego odczuć, tak w tym miesiącu będziecie mieli wiele znaków, wiele potwierdzeń z waszego otoczenia, od wszechświata będą nadchodzić różne znaki, które będą was utwierdzać w tym, że cokolwiek by nie było waszą przeszłością, cokolwiek by nie powodowało, że mieliście wątpliwości, w tym miesiącu, w lipcu, będziecie mieli wrażenie, że wszystko idzie we właściwą stronę, że te wszystkie decyzje, które mogły się wydawać błędne, tak naprawdę miały sens, miały was czegoś nauczyć, mieliście wyciągnąć jakieś wnioski z tego wszystkiego, co działo się do tej pory. To też jest karta mówiąca o tym, że jeżeli poszukujecie swojej ścieżki, jeżeli poszukujecie swojej drogi w życiu, Jeżeli oznacza to dla Was znalezienie partnera, który byłby dla Was właściwy, ta karta mówi o tym, że będziecie podążać właściwą ścieżką. Ona nie oznacza, że w tym miesiącu na pewno pojawi się ta osoba, ale będziecie robić wszystko to, co jest potrzebne, żeby ta osoba się pojawiła w Waszym życiu. Będziecie mieli wrażenie, że po prostu idziecie w dobrą stronę, że robicie właściwe rzeczy, że postępujecie tak, jak powinniście, żeby osiągnąć swój cel, żeby spotkać na swojej drodze osobę, która będzie dla Was tą wymarzoną, tą właściwą. Ta karta też mówi o tym, że łatwiej będzie Wam odnaleźć sens w codziennych zadaniach, łatwiej będzie Wam odnaleźć sens w tym, co do tej pory wydawało się czasami bezwartościowe, czasami wydawało się zbyt trudne, nudne, co nie miało dla Was do tej pory po prostu wartości. Ta karta mówi o tym, że zaczniecie patrzeć na świat trochę z innej perspektywy. Również jeżeli poszukiwaliście swojej ścieżki zawodowej, ta karta mówi o tym, że będą się pojawiały różne sygnały, będą się pojawiały osoby, które będą chciały Was mm, otworzyć być może na nową perspektywę, być może nowa ścieżka zawodowa się przed Wami otworzy. Ktoś może Wam coś zasugerować. Właściwe osoby będą się pojawiać we właściwym miejscu, we właściwym czasie. Będziecie mieli wrażenie, że po prostu nie jesteście sami, że te wszystkie decyzje również mają wpływ na nie tylko Wasze życie, ale na to, jak wygląda Wasza rzeczywistość ogółem. Będziecie mieli wrażenie, że jesteście częścią większej całości, która ma sens tylko jeżeli Wy jesteście obecni w tym wszystkim. Ta karta zapowiada bardzo dobre wydarzenia, spokój wewnętrzny, równowagę wewnętrzną, rozwój duchowy, wszystko to, co najlepsze i będzie nad Wami świeciła przez cały lipiec. To, co odchodzi do przeszłości, to karta siły i to była determinacja, żeby pozbyć się pewnych zagrożeń, żeby pozbyć się pewnych trudnych sytuacji. Mieliście w sobie bardzo dużo siły, mieliście w sobie bardzo dużo właśnie determinacji, zaparcia, żeby coś pokonać, żeby z czymś sobie poradzić, żeby coś nareszcie zakończyć. Natomiast to było naprawdę bardzo ciężkie, bardzo trudne, mogło być dla Was bardzo znaczącym wyzwaniem. Ta energia zmagania się, energia pokonywania swoich słabości, pokonywania pewnych barier, które do tej pory wydawały Wam się nie do przeskoczenia, to będzie już odchodzić do przeszłości. Nie będziecie musieli się aż tak zmagać, nie będziecie musieli wykazywać się aż tak dużą siłą wewnętrzną, aż tak dużym zaparciem. To, co nadchodzi, to jest ósemka buław, jest to świetna energia, energia szybkości, energia charyzmy, energia załatwiania wszelkich spraw w bardzo szybkim tempie. Będziecie mieli wrażenie, Że nic Was nie blokuje, nic nie staje na Waszej drodze, jeżeli chodzi o załatwianie czegokolwiek. Jeżeli zajmujecie się zawodowo sprzedażą, jeżeli zawodowo zajmujecie się komunikacją z drugą osobą i jest to naprawdę istotny element Waszej pracy, ta karta mówi o tym, że wszystko będzie szło niesamowicie gładko, wszystko będzie szło po Waszej myśli. Jeżeli są w tym miesiącu dla Was ważne jakiekolwiek sprawy formalne, jakiekolwiek sprawy edukacyjne, jeżeli musicie gdzieś zadzwonić, coś załatwić, coś sprawdzić, ta karta też sugeruje, że wszystko będzie Wam szło z górki. Będziecie mieli też wrażenie, że inne osoby Wam pomagają, nikt nie rzuca Wam kłód pod nogi. Wszystko idzie dokładnie tak, jak sobie zaplanowaliście. Ta karta też jest zwiastunem bardzo dobrych wieści. Mogą do, do Was nadejść szybciej informacje, których na przykład spodziewaliście się na jesieni albo w sierpniu. Ta ym, karta zapowiada szybsze nadejście jakiejś informacji, na którą czekaliście. Będzie to coś bardzo pozytywnego, szybciej załatwicie coś, co planowaliście, co planowaliście w dłuższej perspektywie. Rada dla Was to ósemka mieczy. Skupcie się na jakimś celu, skupcie się na jakimś zadaniu. Jeżeli czegoś się podjęliście, jeżeli zależy Wam na tym, żeby coś zrobić dobrze, zależy Wam na tym, żeby coś zakończyć, karta ósemki mieczy mówi o skupieniu się na tym, co macie wykonać. To jest bardzo chłodne, bardzo um, szczegółowe podejście do jakiegoś zadania, do jakiejś sprawy. Niedopuszczanie do siebie emocji w tym względzie, niedopuszczanie do siebie różnych abstrakcyjnych, dziwnych myśli. To jest raczej skupienie się na tym, co powinno zostać wykonane, w jaki sposób. Podejście bardzo metodologiczne, nie zagłębianie się w jakieś emocjonalne historie. Może to mieć również wpływ na Wasze relacje w tym miesiącu. Możecie mieć poczucie, że łatwiej Wam wszystko załatwić w bardzo chłodny, bardzo racjonalny sposób. Niespecjalnie będziecie chętni do tego, żeby angażować się w niejasne sytuacje emocjonalne. Karty też Wam sugerują, żebyście przede wszystkim myśleli chłodno, przede wszystkim kierowali się tym, co przyziemne, tym, co racjonalne, tym, co jest dla Was najlepsze i żebyście zwracali uwagę na szczegóły, żebyście zwracali uwagę na to, co kryje się pod wierzchnią warstwą, na przykład komunikacji, na przykład jakiegoś zadania w pracy, żebyście zwracali uwagę na szczegóły, dlatego że to będzie dla Was największą pomocą. To Wam pomoże osiągnąć to, co sobie zaplanowaliście.
Pod koniec miesiąca przechodzicie do energii dziewiątki mieczy, czyli tak jakbyście rozwijali właśnie tą sprawę, tak jakbyście podeszli w sposób bardzo ten chłodny, racjonalny, wykorzystali swoje umiejętności, wykorzystali swój intelekt, wykorzystali te zasoby, które macie, te talenty i przebijacie się na trochę wyższy poziom, rozwijacie przedsięwzięcie, na którym Wam bardzo zależy i które wymaga od Was skupienia, wymaga pracy, wymaga Waszego czasu. Z jednej strony niektórzy z Was mogą myśleć, że to są negatywne karty. Nic bardziej mylnego, to nie są negatywne karty, to są karty przede wszystkim zwiastujące skupienie się na jakimś zadaniu. Ktoś może od Was wymagać um, poświęcenia się jakiejś sprawie. To może być komunikacja z, kim, z kimś, która będzie naprawdę skomplikowana. To może być zadanie w pracy, które będzie od Was bardzo dużo wymagało. Natomiast przede wszystkim karty mówią o tym, żebyście podeszli do tego chłodno, żebyście nie byli emocjonalni, dlatego że jeżeli skupicie się na tym, co macie robić, jeżeli skupicie się na zadaniu, jak najszybciej to zakończycie. Będzie to dla Was jak najbardziej korzystne. Szczególnie pod koniec miesiąca będziecie odczuwać, że macie sporo pracy, że musicie się temu poświęcić, że musicie dać siebie dużo więcej. Podsumowując, to jest bardzo dobry miesiąc, miesiąc, który mówi o tym, że gwiazda będzie nad Wami świecić. Jeżeli jesteście osobami, które poszukują odpowiedzi na jakiekolwiek pytanie, poszukują swojej ścieżki życiowej, czy to jeżeli chodzi o Wasz rozwój emocjonalny, czy zawodowy, w tym miesiącu będą się pojawiały bardzo dobre informacje, bardzo dobre osoby, bardzo dobre znaki, które będą Wam które będą Was prowadziły we właściwą stronę. Kończy się moment, w którym musicie wykazać się ogromną siłą, ogromną stanowczością, ogromnym zaparciem w jakimś, w jakiejś sprawie. Musieliście postawić na swoim, musieliście pokonać swoje ograniczenia, pewne limity i to jest karta też, która mówi o tym, że ta konieczność powoli odchodzi, bardzo dobre informacje nadchodzą do Was, szybko będziecie się ze wszystkimi komunikować, szybko będą um, przebiegały wszelkie rozmowy, załatwienia dla Was. Pamiętajcie o tym, żeby podchodzić do spraw, szczególnie tych w pracy, szczególnie zadań intelektualnych, bardzo chłodny, bardzo racjonalny, bardzo przyziemny sposób. Nie wplątujcie w to wszystko emocji, nie wplątujcie w to jakichś innych historii, dlatego że skupienie się na szczegółach, skupienie się na tym, co macie zrobić, będzie dla Was najbardziej korzystne i jak najszybciej zakończycie ten projekt, to zadanie, wyzwanie, które przed Wami stoi. Moi drodzy, mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.